Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918 roku znaczenie prasy katolickiej docenił pierwszy biskup częstochowski Teodor Kubina, który w 2 miesiące po objęciu rządów w 1926 roku założył tygodnik katolicki Niedziela. Biskup Kubina nazwał Niedzielę swoim sufraganem, a proboszczowie, którzy w parafiach organizowali kolportaż Niedzieli, stwierdzali, że Niedziela zastępuje im przynajmniej jednego wikariusza. Pierwszym redaktorem Niedzieli został ksiądz Wojciech Mądry.
Witam Państwa bardzo serdecznie z siedziby Niedzieli, która znajduje się u stóp Jasnej Góry. W szczególnym czasie, bo rok 2016 jest podwójnie rokiem rocznicowym dla Niedzieli. Obchodzimy 90. urodziny, bo Niedziela powstała w 1926 roku, ale też 35. rocznicę wznowienia Niedzieli w 1981 roku, po 28-letniej przerwie spowodowanej systemem komunistycznym, który wtedy wygaszał Kościół, wygasił również Niedzielę. W 1981 roku Niedziela powróciła i redaktorem wtedy został ksiądz infułat Ireneusz Skubiś, który prowadził Niedzielę przez 33 lata. Przejęłam dziedzictwo Niedzieli, to 90-letnie dziedzictwo Niedzieli, no i jestem z Państwem jako redaktor naczelny Niedzieli. Losy Niedzieli są związane z losami ojczyzny. Miała swój czas milczenia, czas mówienia i znowu milczenia i mówienia. Można powiedzieć, że Niedziela przeszła przez kilka epok, bo rozpoczynaliśmy od zwykłej maszyny do pisania 35 lat temu i ołówka, a doszliśmy do pełnego skomputeryzowania redakcji i od linotypu doszliśmy do InDesigna. Jesteśmy w najnowocześniejszych systemach komputerowych. Niedziela to nie tylko gazeta, którą co tydzień wydajemy i mówimy, że co tydzień mamy premierę gazety, ale to cały multimedialny koncern, można powiedzieć, bo mamy telewizję, radio, stronę internetową, wydawnictwo książkowe. Wydajemy również specjalne pismo dla dzieci, Moje Pismo Tęcza.
Wielkim sukcesem wydawniczym okazała się publikacja Paś owce moje, wybranych najważniejszych homilii i przemówień Benedykta XVI z okazji rocznicy 65 lat kapłaństwa papieża seniora. Biblioteka Niedzieli była obecna na targach książki w Krakowie, kiermaszu wydawnictw katolickich na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, na Międzynarodowych Targach Budownictwa, Sztuki Sakralnej i Dewocjonaliów Sacro Expo w Kielcach, targach pielgrzymkowo-turystycznych w Częstochowie oraz na Międzynarodowych Targach Książki w Warszawie.
Wydaliśmy w Bibliotece Niedzieli już ponad 350 książek. Książką roku 2016 jest książka Paś owce moje, która zawiera wypowiedzi kardynała Józefa Ratzingera, Benedykta XVI. Książka bardzo ważna, która wyszła na 65-lecie kapłaństwa kardynała Ratzingera, Benedykta XVI i można powiedzieć, że ukazała się z błogosławieństwem papieża emeryta Benedykta XVI. Książką najnowszą jest książka przewodniczącego Rady do Spraw Środków Społecznego Przekazu arcybiskupa Wacława Depo. Książka, na co wskazuje funkcja księdza arcybiskupa medialna, bo prezentuje różne wypowiedzi, opinie księdza arcybiskupa, które zamieszczał na szpaltach gazet, które mogliśmy usłyszeć w eterze, zobaczyć na ekranie czy na stronie internetowej, między innymi Niedzieli. Proszę Państwa, możemy powiedzieć, że Pismo katolickie, również Niedziela, to jest w pewnym sensie taka busola, która ma pomóc nam żyć. Służymy formacji i religijnej, i społeczno-politycznej, może konkretnie powiemy patriotycznej. Dla nas słowo patriotyzm to jest jedno z najważniejszych słów i bardzo staramy się, aby treści, które świadczą o miłości do ojczyzny w Niedzieli były jak najbardziej obecne, nie tylko w odniesieniu do przeszłości, ale również w odniesieniu do bieżących wydarzeń, które staramy się interpretować z punktu widzenia katolickiej nauki społecznej i człowieka wierzącego.
Niedziela nigdy nie sprzeniewierzyła się swoim zobowiązaniom. Od 90 lat wiernie służy Bogu, Kościołowi, Polsce i ludziom. Spełnia z naddatkiem nadzieje i oczekiwania swoich założycieli i redaktorów. Patrzy ufnie w przyszłość, mając w herbie za swoją naczelną redaktorkę Matkę Bożą Częstochowską.